Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcineczku, jak to inny, Marcinek zagra ze mną, czyli mój y, młodszy braciszek, który będzie mnie kierować, bo jest tej samej randze co ja. E, standardowo biorę skrzydłowo i gramy wszystko. Pamiętamy, że robimy Road to Global Elite, jak najbardziej się staramy, tryhardujemy i wszystko inne.
Oni chyba idą tą górą całą.
Tak, zobaczymy.
Dwójka, dwójka, dwójka z tamtej strony. Cofam od respa.
Jest, jest. O, ale buły siadły ci dobrze.
No przecież tutaj, rozgrzeweczka, mówiłem.
Dawać mi tego. No, Glocka. Tak jest.
A czy oni się nie spodziewali mnie z tamtej strony, więc to nie są jacyś chyba lepsi.
Mam Glocka zielonego.
A ja mam M cztery? Nie, nie mam M cztery. Jak tu szybko czas w ogóle. A, bo tu można kupić jeszcze po!
Ej. A, dobra.
Aha!
Aha.
To są lewa strona, zginąłem. Sforsowali. Wzięli moją broń. We dwójkę.
A co miałeś?
M P siedem. Widzieli cię już.
Wiem.
Jeden ma M P siedem i drugi ma Digla.
Nie mam, nie mam tego, nie?
Ja, masz defa, bo podniosłeś za mnie. Aha.
No, um.
Ja nie wiedziałem, że tam jest tak szybko.
Dobra, ja forsuję to. I za mną, za mną, za mną, za mną. Nie ma czasu.
Okej, ja też sforsowałem. Kupiłem Kevlara. Mam pistolet. Cio. Dostałem heada znowu.
I jeden od drugiej strony.
Okej, ja będę...
No kurde, no jak to tak szybko? I muszę zejść na respa.
No, ja nie, nie, nie mogę chodzić za to.
Ja niepotrzebnie sforsowałem. Dobra, słuchawki sobie ustawiałem jakby co. Dlatego taką pauzę zrobiłem.
Cio.
Jeden u mnie.
Jeden ma zero u mnie. No jeju! Zero ma. Dosłownie jest na peskę. Ten mój. Aha. A on nie...
Ja go nawet nie widziałem, jak się odwróciłem w lewo.
Ja też... Ale przecież on ci strzelił skanem, czy nie?
Nie, właśnie nie. Właśnie go też nie widziałem, jak ten y, poszedł. A w ogóle ping mi podskoczył.
Masz na, masz na broń? Masz na fula? Masz na fula?
A, bo ping mi podskoczył, ta.
Masz fula? No to gramy.
Ta.
Ja tu stanę na blisko po prostu. Oj.
Ole szybko strzela.
Maciuś, zamień się, ja tu będę patrzeć. Ja tu będę patrzeć.
cztery H P.
Jest dwójka, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Schowaj do sajta, trzydzieści jeden H P.
O, ale to zrobiłem na farcie, nie?
Dobrze. No i nie ma, nie ma, nie ma, nie oddajmy.
Albo chciał mnie spalić. Patrzył się dobrze tutaj, wiesz? Nie ma takiego palenia. <laughs>
Dobra, idę teraz w prawo. Już chyba rozumiem mapkę. Jest jeden przy sajcie.
Ja specjalnie tupię.
Jest druga strona, ale no jakbyś zajął się tym z drugiej. No nie, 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 ja stoję i czekam, aż kliknę pakę. Ja nie wychylę wcześniej, jak nie kliknie pakę.
Dobra, dobra, jest okej.
Jest przy sajcie. W sajcie jeden jest.
Dobra. Ja idę do ciebie już. Jeden wbieg.
Leży jeden. Dobra, ja stoję znowu tak samo. Ale ty uważaj plecki.
Dobra, patrzę do plecy. Wiem, patrzę już plecy nam. Dostał ode mnie, czy nie dostał tym, jak strzeliłem?
Nie wiem, on miał w ogóle, on miał Six Houra i przegrał to.
<laughs> Aha, no ja tak wiesz, no daleko to robiłem teraz specjalnie.
<laughs> Ja M P dziewięć Master chyba.
Dobra, to oni mają pierwszego respa, y, tak naprawdę ten, szybciej ode mnie.
Ogólnie wszędzie mają, dokładnie.
Tak.
Wszędzie mają przewagę. Dru- dwóch, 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 u mnie. Leży jeden. Pakę mam. No i pięknie.
Pokémon, czy wszystkich masz, czy wszystkich masz? Mam ich.
Ja bym powiedział, że Jordan. Za trzy.
Aha, no to, to, to za trzy. Ale nie wiem, czy to jest site T, C T bardziej, nie?
No nie wiem. Wydaje mi się, że kurde po tych respach.
Jak chcieli na szybko, to zginęli, nie?
No w sumie tak. Jakbyśmy mieli...
Jeden u mnie. Dwóch.
Aha.
Aha.
Rozgrzany!
Nie, no sam mi podszedł. No dobra.
Lewą stroną czy prawą?
No prawą chyba na odległość próbujemy na razie, nie?
Okej. Był tam gdzieś z lewej strony.
Tak.
Jest z prawej. Leży. Wychy- chodź, chodź na cover.
Lewa, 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 max lewa.
Okej. Dostał głowę. No i... Czekaj, czekaj, trzeba bombkę podłożyć po pieniądze. Chyba jeszcze tak działa, nie?
Kładź, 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 raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Cio. No są pieniądze!
Mam pieniądze?
Są.
No to działa tak jak kiedyś.
M P siedem czy A K?
Chyba...
M P siedem, dobra.
Kałacha.
Dobra, to ty kałacha. No i tyle.
Dobra, bo na odległość spróbuję. On digla, master teraz i strzeli z okna, do w okno. Pa. Raz, dwa, trzy. Lewa ciśnie jeden. Mi ciśnie jeden lewa.
Skraca?
Ta, skrócił. Jeden skrócił.
Okej. To patrz plecy.
Nie, Marcin, patrz mi plecy. Dobra, i nie jestem pewny, czy plec. Lewa, lewa może być.
Masz, wyrzuć pakę.
Tu jest.
O, ale mi siadło dziwnie.
<laughs> Wybiegany, wybiegany.
Ale ty, mi dziwnie siadło to w ogóle. Nie celowałem chyba tam.
On w ogóle C Z-ką grał, C Z K wróciła znowu do ten?
Nie, on na blisko chciał cię porobić, albo nas porobić po prostu.
On tak porobił, że sam siebie porobił.
Ty, to teraz ja nie wiem, czy lewą stroną bardziej ja nie pójdę.
Wabik, rzucam wabika.
Dobra.
Ale pójdę prawą. I na shifcie. Smoke poszedł.
Jest jeden u mnie.
Jakiś one way poszedł.
Ja idę do ciebie.
Smoke tu jest. On chyba tu przeszedł do prawej, rzucę tu granat.
Gdzie ty, ty topnąłeś, czy on?
Ja i on. Ja słyszałem też krok.
Dobrze, i na lewo, i na lewo pewnie.
<laughs> Widziałem! To był... Stoję w smoku.
Dobra. B, B się.
Okej.
Lewa. Cień padł.
Spokojnie.
No bo cień padł już do wcześniej, wiesz, a ty nie widziałeś.
Ja mam cienie wyłączone.
A, to włącz, bo teraz to daje dużo. Właśnie cienie dają teraz bardzo dużo, wiesz?
Tak?
Tak.
Ty rzuciłeś wabika?
Tak.
Jezu, nie wierzę. Jest ten! W sajcie, w sajcie, w sajcie jest jeden.
Ja cofam do ciebie.
Dwóch jest w sajcie. W sajcie są obydwoje. Albo plecy pójdzie i na cicho.
Dobra, idziemy od...
No to chodź zrobimy plecy. O! Ja bym zrobił tak, dokładnie. Ja stanę, patrzę plecy na mnie.
Dobra.
Ty patrz przed siebie, sprawdzaj kornery. Ale się obiłem o ścianę. Aha, wiedzą, że tu jesteśmy.
A, ku... Plecy! I eko mają chyba. To poczekaj, na spokojnie.
Tak, mają eko. Ja podchodzę już. Jest tu dalej.
Dobra, zbajtowałem. Dobrze! I G G!
Dobrze! Nie spodziewał się! Tutaj zobacz, taktycznie.
No nie, bo specjalnie jeszcze strzeliłem, żeby zbajtować.
Jak oni mają global elite, to, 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 to nie może być global.
Nie, no raczej nie.
Nie, też mi się wydaje, że nie.
Ten miał zero pingu w ogóle. Ten ma dziewięć.
No bo u niego graliśmy.
I co miał?
No, Suprema.
Suprema.
Nie, trzy dziewięć, nie wierzę, nie, nie, nie.
Aha, no dobra.